Dobrze, jeszcze chwileczkę. I gotowe. Chcę, żebyście przygotowali mi tort. Oczywiście, oczywiście, moja słodka. Zaraz będzie.
Co za amatorzy! Gotować trzeba na spokojnie, żeby wszystko na pewno się udało. Ja już mam kolorowe biszkopty dla tortu, które posmaruję pyszniutkim kremem. Po czerwonym biszkopcie idzie żółty, następnie zielony, a następnie niebieski. Tort jest złożony, więc mogę wyciąć z niego kształt serca. Wspaniale! Przykryję go warstwą słodkiego mastyksu i ozdobię kolorowymi syropami o smaku skittlesów. O tak, tort z wierzchu powinien być piękny i bardzo apetyczny. Według mnie doskonale poradziłem sobie z tym zadaniem.
Ja też już złożyłam czekoladowy tort. Ale nie będę go ozdabiać owocami. Muszę podejść do tematu oryginalnie. Udekoruję tort cukierkami M&M's. No i nutellą. Sophie uwielbia czekoladowe smakołyki. Polałam już tort nutellą, a teraz wysypuję kolorowe cukierki M&M's. Gotowe. Dobrze, czas na dekorację. A gdzie się podziała Nutella? Kto zużył całą Nutellę i M&M'sy? Został tylko jeden cukierek, którego zjadłam. Co za porażka. Skoro babcia podkradła moje czekoladowe smakołyki, to ja zabiorę jej owoce.
Oddawaj moje maliny! Chociaż dobrze, zostaw je sobie.
Na czym to ja stanęłam? O właśnie. Wrzucam maliny do blendera, zalewam mlekiem i wszystko porządnie mieszam. O tak, wyszła mi pyszna malinowa polewa. Teraz przelewam ją przez lejek do kuleczki. Gotowe. Pozostało tylko włożyć ją do środka tortu i przykryć wszystko kremem. To będzie niezła niespodzianka. Wyrównuję krem i przewracam nasz torcik na bok. O tak! A z wierzchu poleję całość miodowym żelem o smaku huby buby. Jak pięknie! Posypuję kolorową posypką i można serwować.
Wow, chcę tego jak najszybciej spróbować. Torty wyglądają niesamowicie. Zacznę od tego zielonego. Ukroję kawałek. O jacie, w środku jest tęczowy. Smakuje wspaniale. A teraz chcę ukroić kawałek czekoladowego serduszka. Nie wierzę własnym oczom. Jest czekoladowy w środku i z zewnątrz. I smakuje też super. Dobrze, został mi już ostatni tort. O rany, co to za kręgi? Po co mi one? Zaraz ci wszystko wyjaśnię. Uderz w sam środek i wygrasz różowego misia. Rozumiem, to łatwe. Zaraz trafię prosto do celu. Ojej, malinowa polewa. Ale czad. Och, to jest niesamowicie pyszne. Brawo, Sofii, trzymaj swoją nagrodę. Wow, ale słodziak. Dzięki, siostrzyczko. Wygrywasz. Co? Tak, tak, wygrałam. Jestem taka głodna, że zjem jajka. Zrobicie je dla mnie? Oczywiście, moja droga, nie ma problemu. Zrobię standardowe jajko sadzone. Rozbijam je na patelnię, a obok dorzucam bekon. A na talerzyku za pomocą bekonu i kawałków sera ułożę jakąś słodką mordeczkę. Tadam! Brawo, Miley. Ale moje danie na pewno będzie lepsze. Dobrze, moje jajka już się ugotowały. A teraz muszę je obrać ze skorupek. Cudownie. A teraz kroję jajka na dwie części. Na jedną z nich wyciskam krem z gotowanych żółtek. Przykrywam czapeczką właśnie tak. Dodaję oczka. Robię dzióbek. I wyszły mi takie oto urocze kurczaczki. Są naprawdę słodkie. Uci puci, co za słodziaczki.
Ojej, przepraszam. Kontynuuję gotowanie. Wyjmuję żółtka. A białka wkładam do zabarwionej wody, żeby zrobiły się kolorowe. Żółtka rozgniatam za pomocą widelca. I też farbuję. O tak! Moje nadzienie będzie różnego koloru. A teraz nadziewam moje kolorowe jajka zabarwionymi żółtkami.
To genialne, prawda? Ozdabiam wszystko zieleninką i można podawać.
Naprawdę oryginalne, szefie. Smacznego, Sofii. Wow, jak to wszystko pięknie wygląda. Oprócz tego. Ale dobrze, spróbuję. Ukroję kawałek. Pachnie nieźle. I smakuje też całkiem spoko, ale to nic nadzwyczajnego. O rany! Kolorowe jajka? Nigdy takich nie jadłam. Super! Ojej, jakie słodkie małe kurczaczki! Po prostu wspaniałe! No to próbuję. Palce lizać! Bardzo smaczne malutkie kurczaczki. Niam, niam, niam. To takie okrutne! Och, to jest niesamowicie pyszne!
Sofii, nigdy bym nie pomyślał, że nie masz serca!
To jest przepyszne! Aż nie mogę się oderwać!
Ona je wszystkie zjadła!
To było super! Wygrywa babcia! Co z wami? Myślałam, że będziecie się cieszyć. Tym razem chcę, żebyście przygotowali mi popcorn.
Zrobi się! Najpierw muszę wsypać do maszyny do popcornu ziarna kukurydzy. Tyle wystarczy. A teraz dorzucam tam skittlesy. I na koniec pozostało mi tylko włączyć maszynę i poczekać na efekty. O tak, to działa!
Zielony popcorn? Sama chemia. Mam pomysł. Mogę zrobić kolorowy popcorn, ale z naturalnymi barwnikami. Użyję brokułów. Kładę je do blendera i rozdrabniam na puree. Gotowe. Teraz wysypuję ziarno popcornu na patelnię. A następnie wlewam nasze puree z brokułów. Przykrywam pokrywką i czekam na rezultat. Babciu, to wielki błąd.
Ułożę dla Sofii najpiękniejszy bukiet w jej życiu. Żeby to zrobić, nadzieję popcorn na patyczki. Właśnie tak.
Och, będzie zachwycona!
Ech, popcorn z brokułów, bukiet z popcornu. Po co tak komplikować? A czemu ja jeszcze nie zrobiłam popcornu? Już wiem, po prostu dodam mocy. Właśnie tak. Dam na maksa. O nie. Chyba przesadziłam. Kurczę, teraz mam całą górę spalonego popcornu. Za długo tam gotujecie. Chcę już mój popcorn. O, nareszcie. Zacznę od... Czy to spalony popcorn? Na pewno nie będę tego nawet próbować. Nawet nie mam ochoty tego dotykać. Pozbędziemy się tej spalenizny. Świetnie. A ten zielony popcorn wygląda całkiem fajnie. Spróbuję. Fuj! Co za ohyda! Jest to smaku brokułów! Zabierzcie to ode mnie. Ojej! To niesamowite! To przecież cały bukiet z popcornu! Pachnie skittlesami. Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Właśnie tego potrzebowałam. Szefie, wygrałeś.
A tak! Zwycięstwo jest moje!
Szybciutko subskrybuj nasz kanał, pokaż go znajomym i zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia. Pa, pa!